Siemano, siemano, ja sobie zamknę tutaj balkon, bo będzie za głośno. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać parę trików, które ja potrafię zrobić w domu. Chociaż nie wiem, czy mi się uda, ale postaram się. Wow, spadło. <laughs> Jeszcze raz spróbuję zakręcić. Dobra, dobrze jest. Pyk, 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 aj! I pyk, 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 aj! Chwila, to było dobre akurat. To było dobre. Robicie tak, robicie tak, tak. Oj, nie wyszło. <laughs> Ale ogólnie teraz postaram się kilka główek. Chwila. Aj, aj, aj. To chyba był mój rekord w domu. Nie no, żartuję. <laughs> 5. Bo mnie odsuwa. Widzieliście, że mnie odsuwało i bym się przewrócił. 2. 8. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. <laughs> Dobra. Teraz to tak. Robię tak. Pyk, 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 pyk. <laughs> I piłka znowu się znalazła tu. <laughs> Dobra. O. Chwila. Oj. Kurczę, dawno tego nie robiłem. Ale może to być. Aj, no tak prawie, prawie zakręciłem, no nie? A na głowie? Aj, to jest ciężkie. <laughs> A na ustach? Nie, też ciężkie. <laughs> Ło, poszło, poszło. <laughs> Poszło, poszło, kochani, poszło.
Pyk. <laughs> Dobre, dobre, pięknie, pięknie. Pyk. Chwila, spróbuję fajny trik, który mi się kiedyś udał. Ale nie wiem, czy mi się teraz uda. Nie no, na pewno się uda, bo wiecie, o co chodzi? Chodzi o to. Aj. Kurde, tylko ta piłka musi mi dobrze pójść, bo chciałem ją tutaj przytrzymać, podrzucić, żeby mi tak przeszła po karku, no nie? Kiedyś ogólnie umiem to, ale w domu, no, w domu jest ciężej. Jeszcze nie mam butów, tylko nawet skarpetek nie mam, więc jest... Aj! Zatrzymała mi się tutaj na karku. Aj, aj, aj. I w drzwi. <laughs> I w drzwi. Dobra, czekajcie. Umiałem kiedyś takie coś. Aj. Chwila. A, piłka spada ciągle. No nie, nie uda się, chociaż. Nie. O. No udało mi się zniżyć, udało się. <laughs> Dobra, kochani, ostatni triczek. Chwila, spróbuję dookoła. Aj, poleciała. Ogólnie mam największy problem, jeżeli chodzi o trik dookoła świata, no nie? Dobra, kochani. Chwila. Dobra. Siema. <laughs> Chwila.